Siemka wszystkim w kolejnej nowej misji. I widzimy ekranik troszeczkę inny niż zazwyczaj, ponieważ do tej pory mieliśmy do czynienia z wybieraniem broni. Tutaj nie wiem, czy w ogóle da się coś zrobić. Okej, tak więc rozpoczynam poziom.
Admiral on deck.
No i filmik, tak więc przez pewien czas będę cicho.
Thank you, Commander Mason. Check out this beauty. Chairman Tian Zhao, leader of China's military, the head of the SDC Coalition's armed forces. Cocksucker plays hardball, even with China's government. They have as much control over him as we do. This cat walks alone. Chairman Zhao's squeezing Russia's balls real tight, Commander.
If Russia caves in and joins SDC, they'd be the largest military force on the planet, which is precisely what Menendez wants, setting up the superpowers to wipe each other out. Right now, Iran and India are both under threat. SDC's making their move. Time for JSOC to step up.
Their initial strike caught us off guard and crippled our primary defenses. We held them off, but our regiment was decimated. We cannot withstand another attack.
Was it SDC, Commander?
We were hit by ground and air drones.
FOB Spectre is vital to securing India's northern border. For rapid response, our only option is to halo in. The enemy's primary objective will be to smash the defense grid by targeting power generators and the satellite uplinks. If the grid goes down, there's nothing to stop them from penetrating the main control room. If that happens, FOB Spectre is down and it's open season on India.
Dobra, ładuje się mapka, coś w tym stylu. Widzimy nasze główne cele, znaczy cel główny, jakieś trzy zadania, baza widmo, którą zapewne będziemy musieli otrzymać. Ok, cel pierwszy ukończyć podstawowe szkolenie, drugi zaawansowane i trzeci zapewne teraz szkolenie walki taktycznej i dowodzenia jednostkami naziemnymi. Ale chyba sami umiecie czytać. I ciekawe co teraz, czy mapka musi ładować, czy trzeba coś nacisnąć? Nie wiem, zobaczę. Enter. Czy coś takiego.
Ok, możemy sobie to pominąć lewym przyciskiem. Już rozpoczyna nam się misyjka. To chyba jakieś szkolenia będą, czy coś w tym stylu.
Helmet cam feed is good. All units stand by. Okay, I want to run through a few systems checks and training maneuvers. Let's make sure we got this down before we do it for real. I want a function check on Claw OPCon.
Dobra, dwójeczkę sobie kliknę.
Stand by. Claw cam feed online.
O, ale fajne. Mogę sobie chodzić teraz tym dronem. Dobra. Granacik.
Weapon systems check. Let's run check on infantry cam feed.
Teraz damy sobie 5 albo 3. No i... Przepraszam, ale jak ja to mam kliknąć, bo nie za bardzo czaję.
Let's move this along.
Aha, trzeba przytrzymać, spoko.
Helmet cam link established. Infantry HUD relay confirmed.
I będę się mógł teraz przełączać pomiędzy żołnierzami.
Let me check turret camera functionality. Infantry under direct command.
Już czaję. Się mogę przemieszczać pomiędzy żołnierzami. A teraz będziemy kontrolować wieżyczkę.
Turret control confirmed. Weapon systems active.
Wieżyczkę. A, fajne, fajne.
Checking AO SAT feed. Switching to tactical map.
Co my tu mamy? Możemy sobie patrzeć. Widoki taktyczne.
Let's run through some movement testing. Direct claw control established.
A, i tutaj sobie damy.
Confirmed. Claws moving to waypoint.
A, fajne. Takie trochę taktyczne.
Set. Okay, I want to run through some basic infantry maneuvers.
Dobra, wracamy do żołnierza. Wezmę sobie tego pod trójeczką.
Tasking infantry directly.
I przemieszczę go sobie tutaj.
Waypoint established, moving now. Good. Let's try with all forces.
Okej, ale czwórkę, żeby przemieścić wszystkie oddziały. Tylko gdzie ja mam je dać? Dobra, niech będzie tutaj. Byle gdzie je dam.
Good job. Let's do one more infantry cam feed check.
I dowolną jednostkę żołnierzy, to niech będzie to. I się wcielam w tego żołnierzyka.
Confirmed. Cam feed is good. Okay, we'll drop a dummy drone into the AO.
A, czy to jest, dobra. Ćwiczebny. I co teraz? Do zrobienia? Leci coś, o. Jakiś robocik mamy.
Stand by for targeting exercise. Let me double check the tactical overview feed.
Dobra, a teraz trzeba użyć widoku taktycznego z powrotem, czyli... O, to gówno. I co tu mamy?
Selected unit, stand by for target. Move to engage.
Atakujcie to. Trochę to takie toporne.
All units, move to engage.
One less hostile ASD.
One more infantry maneuvers check, just to be sure.
I przełączamy się z powrotem na żołnierza.
Infantry under direct command.
Dobra.
Advance on marker.
Chodźcie tu. Czwóreczkę naciskamy. Nie wiem, gdzie za bardzo się przemieści, ale...
Looking good.
Okej. To szybko sobie nacisnę i tu sobie podejdą. Pojedynczą jednostkę, no to sobie można wziąć 5, 1, 3 lub 2. Ejku, znowu Steama nie wyłączyłem. No, szybkie naciśnięcie. 4.
Claw advancing on marked position. All right, I think we've got this down.
No.
Good work, people.
Samouczek ukończony.
Next time we do this, it'll be for real.
Trochę nudny był. Rozpocznij misję. Spoko. Trochę nudnawy był ten samouczek, ale jednak trzeba było przeboleć. I teraz czekamy, aż nam się mapka załaduje. I co my tu mamy? Osłanianie fabryki. Wygląda na to, że będzie już taka misyjka, że sobie chyba postrzelamy do jakichś normalnych przeciwników. No, niech to się załaduje w końcu. Bo póki co jakieś pierdoły nam tu wyskakują. A my czekamy, aż tam się mapka załaduje. Okej, możemy pominąć. Znaczy nie tyle co pominąć, co wyłączyć ten ekranik.
Once all elements are on the ground, move to establish defensive perimeter.
Okej, trzeba będzie zabezpieczyć jakieś gówno. Ale już chyba sobie postrzelam tak fajnie.
Enemy troop transports are 1 minute out.
All units on ground establishing perimeter.
O, co my tu mamy?
The ComSat, the transformer, and the cooling tower power the base shield doors. If two of these positions fall, the enemy will gain access to the central mainframe.
Spoko, czyli będziemy się bronić bardzo ładnie. O, jakieś drzwiczki. O, ale póki co żaden przeciwnik nie idzie, to trochę wieje nudą. Przybycie sił przeciwnika za 30 sekund, jak widzimy w górnej części ekranu, to może w tym czasie, nie wiem, sobie coś pooglądam, poustawiam jakieś wieżyczki czy cokolwiek.
Turret control confirmed.
Dobra, tu jest wieżyczka, fajny ma widoczek.
Claw cam feed online.
Teraz na tego dronika też jest dobry widoczek. Na piąteczkę przełączam.
Infantry under direct command.
Okej, tutaj. I co my tu jeszcze? Albo wiem, gdzie go dam. Tu go dam. Przez to okno będzie. I się przełączę na trójkę, czyli jakiś inny żołnierzyk.
Helmet cam link established.
Ten.
Engaging enemy
Okej.
Enemy forces are attacking SAT antenna.
Muszę chronić tego obiektu. Dobra, przełączam się z powrotem na piątkę.
Tasking infantry directly.
Trochę tak żongluję.
Threat eliminated.
Ale gdzie tu jest ten przeciwnik, no? Chodźcie, przeciwnicy.
Targeting enemy infantry.
O cholera, idą.
Cooling tower under attack. Move to secure. Kill confirmed.
Zabity.
That's a kill.
Targeting enemy infantry.
A jeszcze 10 minut trzeba się będzie obronić.
Got him. Cooling tower is compromised.
O cholera, tu wrogi jest.
Coordinate defense. Eagle down.
No ginżesz.
Confirmed. Enemy claws down. Moving to neutralize infantry threat. Targeting enemy ASD unit.
Bum, granat.
Kill confirmed.
Bardzo ładny.
Engaging enemy infantry. He's down.
Ojej, oj, coś mi tutaj... Przeciwnicy zeskakują chyba z tego. A, macie granat. Smacznego. Tu chyba jest na razie opanowana sytuacja, ale tu widzimy, że to C tak lekko ten okrąg jest taki nadgryziony, że to tak nazwę. Kolokwialnie troszeczkę. Dlatego pójdę tam zobaczyć, co to się tu wyprawia. I w ogóle co to my tutaj mamy robić. Jakiś duży zbiornik. O kurde, jakieś gówno. Weźcie to ode mnie.
Engaging enemy quads. Hostile quad neutralized.
A, ale szybko. O kurczę.
Cooling tower is compromised. Coordinate defense.
Strzelają do mnie. Tylko skąd?
Enemy forces are attacking SAT antenna. Threat eliminated. Enemy is targeting the power transformer.
Okej, przełączam się na innego żołnierza.
We got a wounded man!
Helicam link established.
Hostile quad is down. Engaging enemy quads.
Bum, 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 bum.
One less hostile ASD. We need to repel enemy assault on power transformer.
Teraz przełączam się na
Turret under my control.
to działeczko.
Enemy quads down.
O, sorry, to mój.
Enemy forces are attacking SAT antenna. We have a teammate bleeding out!
Przełączam się na to gówno.
Friendly reinforcements moving to support.
Trochę.
Power transformer is compromised.
O, tutaj się przyda.
Kill confirmed! Threat eliminated. SAT antenna's under fire.
Gincie.
Got him. Cooling tower under attack. Move to secure.
Coś muszę tu podejść i im tu zabezpieczyć.
Confirmed. Fresh troops on deck. We need to repel enemy assault on power transformer.
A, to moi są już.
That's a kill!
Weźcie to rozwalcie, cokolwiek to gówno jest.
Cooling tower's compromised. Coordinate defense.
C. Gdzie jest C? Kurde, ja tego mogę nie obronić przez to 7 minut, bo ja trochę nie
Assuming control of turret.
Targeting enemy infantry.
ogarniam.
Enemy forces are attacking SAT antenna.
Ajajaj.
Cooling tower under attack. Move to secure.
No, tutaj się ruszcie.
Enemy assaulting cooling tower. SAT antenna is being attacked. Focus fire on infantry units.
That's a kill.
Okej. Się przełączę na trójkę.
Be advised, cooling tower is under attack.
Czyli tych gości.
Cooling tower is compromised.
Ja wam tu dam atakowanie, sukinkoty.
Coordinate defense. Enemy forces are attacking SAT antenna.
Dobra, dawać tutaj.
Waypoint established. Moving now.
A, to moi są. Spoko. Teraz się przemieszczam, żeby pomóc im bronić tych pozostałych. Tutaj na razie jest dobrze, ale tam widzimy, że już jakieś pały z helikopterka sobie idą.
O, już mi się skończyły te granaty. Wracaj tu. O cholera, plecy mam. Dobranoc panu.
Under fire! One less hostile ASD.
O, ten gościu mi padł.
Signal lost. Transition to infantry.
Ale to nie znaczy, że umieram, tylko po prostu się przełączam do innego ziomka.
He's down.
O cholera. Wrogi. Niedobry. Jakiś dron, czy inne gówno. Ginżesz.
Sat antenna's under fire.
No zginiesz, psie. Okej, chyba pada powoli. Cholera jasna, no. Ileż to ma wytrzymałości. No, leży w końcu. Ale gdzie? A, kurczę, A sobie nie radzi coś. Utrzymali A.
Forces are attacking SAT antenna.
Tylko to gówno teraz trzeba rozwalić. Ojojoj, strzela do mnie.
Enemy ASD is busted good.
Dobra, uciekam, uciekam, uciekam.
That's a kill.
Bo jest źle.
That's a kill.
Przełączę się do innego gościa.
Targeting the power transformer. Sat antenna is under fire.
Friendly reinforcements moving to support.
Ojojoj. B jest pod ostrzałem. Przełączę się do tego widoku taktycznego. Gdzie wy jesteście, ziomki?
Engaging enemy infantry.
Tutaj.
Base power transformer is under attack. Enemy are moving to destroy the SAT antenna.
Infantry proceeding to marker.
No, dawać tutaj.
We're taking casualties.
Reinforcements deployed. Eagles on ground.
Cholera, no. To B zaraz padnie.
The power transformer is compromised. The cooling tower is compromised. Coordinate defense.
Bum.
He's down. That's a kill.
A, to już moi są.
Taking down the cooling tower.
O cholera, ale tu jeszcze jakieś gówno do mnie strzela.
Cooling tower's compromised. Coordinate defense.
Giń, śmieciu. Tutaj sobie zostawię gościa. I tutaj...
Targeting the enemy quads.
O cholera.
SAT antenna is being attacked.
Ile ich tu jest? Widzicie to w ogóle? No, tu dawać. Zabić ich. Wyłączam się z widoku taktycznego. W ogóle co to za bydło się tu dzieje?
Targeting the power transformer.
Nie ogarniam za bardzo. Bach, bach, bach. A, tu chyba nic nie ma? A, nie, jednak był gościu. Dobrze, widziałem. A, to mój jest. Okej, sorki.
Need to repel enemy assault on power transformer.
Za friendly fire. Ale z powrotem tam mi zajmują, no. Są normalnie gówno.
Enemy quads down. Enemy is targeting the power transformer.
Oj, oj, oj. Przełączam się do widoku.
Power transformer is taking damage. Base power transformer is down.
Bierzcie to, brońcie!
Enemy infantry inbound, engaging neutralize.
Wszyscy! Idź tu. O cholera. Rozwalili mi. Jakby ten obszar.
Cooling tower is taking damage. Move to repel the enemy assault. Confirmed. Fresh troops on deck.
Bierzcie to, zabijać.
SAT antenna is taking damage. Friendly reinforcements moving to support.
Zabijać to wszystko.
Knock those quads out of the sky.
Wszyscy zabijcie, no. Cholera jasna.
Be advised, cooling tower is under attack.
Wszyscy. I teraz się przełączę na jakiegoś gościa.
Enemy are moving to destroy the SAT antenna. SAT antenna's under fire. Cooling tower under
Move to secure. Enemy ASD is busted good.
I rozwalę.
Shield doors will fail if they destroy the power transformer.
Wybuchło.
Shield doors are down.
Cholera, zostało chyba tylko B zostało.
Moving to neutralize infantry threat. That's a kill! Engaging enemy quads.
Chyba tylko został ten jeden punkt.
We have a teammate bleeding out! Enemy forces are attacking SAT antenna. He's down.
Muszę się tam bronić, tylko ja nie wiem za bardzo, jak się tam dostać. Dlatego podejdę sobie tędy.
Enemy quads down.
Cholera, no którędy?
We have a teammate bleeding out.
Okej. Tu jest jakiś przeciwnik, to zapewne gdzieś tutaj.
Threat eliminated. Targeting quads. Hostile quad neutralized.
O, zbliżam się, tak mi się wydaje. Gdzie to jest, no? To jest chyba moje. O, jest. Znalazłem bazę.
That's a hit.
Jeszcze 2 minuty muszę to wytrzymać. O, i sobie będę przez szybkę napieprzać.
Engaging enemy infantry.
Oj, oj, oj. Dobra, przełączę się na to działko. Będę zamiast niego strzelać. I gdzie tu przeciwnicy? Na razie chyba dosyć czysto jest, tak więc z powrotem sobie wyjdę tutaj. I będę napieprzać.
That's a kill.
Wrócę. O cholera.
Got him. Hostile ASD's down.
Poszedł stąd, kurde. Jeszcze minuta. 57, muszę wytrzymać. A tu nowi przeciwnicy przychodzą. Dobrze, że jest już ich coraz mniej, tak mi się wydaje.
Moving to engage claw units. We have a teammate bleeding out.
Chociaż, o cholera.
Confirmed. Fresh troops on deck. That's a kill.
Poszedł. Amunicja mi się kończy.
Got him. We got a wounded man.
A co to za gówniany pistolet?
Threat eliminated.
Dobra, raszuję ich.
Kill confirmed.
Gincie. Gdzie wy jesteście? To jest chyba mój dronik. Jak na razie czysto widzimy. Zobaczę sobie, gdzie w ogóle są przeciwnicy, jak się rozmieszcza sytuacja.
We're taking casualties. Friendly reinforcements moving to support.
Okej, tutaj są.
Targeting enemy infantry.
To już widzę mniej więcej, skąd idą. O, amunicja mi się uzupełniła, ale fajnie. Ale ten pistolet nie jest wcale taki zły, jak tak popatrzę. Za to tam już idą, a raczej lecą. Dobra, zmieniam to gówno. Ile tego jest w ogóle?
Targeting quads.
Bardzo dużo.
Eagle down. We've got a wounded man. Moving to engage claw units.
O cholera.
Enemy forces are attacking SAT antenna. Confirmed. Fresh troops on deck. Man down!
No ginżesz, śmieciu.
Hostile quad is down. We have a teammate bleeding out!
Poszedł.
Reinforcements deployed. Eagles on ground.
To jest mój? A, chyba mój.
That's a kill on enemy ASD.
No co jest? Przecież z kosy w ten latający zasrany dron strzeliłem.
Enemy quads down. Unit down. Shifting to infantry.
Trudno. Przełączam się na kolejny.
Got him.
Cholera, full auto.
Moving to neutralize infantry threat.
Bałem się już, że nie trafię w gościa.
Targeting the enemy quads.
Targeting enemy infantry.
I gdzie tu teraz? Jeszcze 10 sekund. To wytrzymam.
We're running out of time. We need to destroy the enemy EMP. We got a wounded man!
Okej, padłem, ale to nie o to chodziło, żeby tutaj nie padać.
Signal lost. Transition to infantry. Threat eliminated.
Tylko przede wszystkim to przejść, tak?
Kill confirmed. Got him.
Więc się nie staram za bardzo, żeby przeżyć.
Enemy claws down.
I tylko trzeba dobić resztki przeciwnika.
He's down.
Więc to już będzie sama przyjemność prawie.
Moving to neutralize infantry threat.
O cholera. Dobra, full auto na ślepo.
He's down.
Leży.
Engaging enemy infantry. That's a kill.
Sobie przy okazji zobaczę. No tutaj.
We're taking casualties.
Focus fire on infantry units.
No weźcie to, rozwalcie.
Got him.
I chyba misja udana.
Mission success. Target is confirmed dead.
Mission objective achieved.
No, może to nie była jakaś super akcja i dosyć pewnie wiało nudą podczas tego filmiku, ale no cóż, no taka misja, taka gra, no nie zawsze mogę na to poradzić. Ale mam nadzieję, że i tak się podobało. Misja zakończona, teraz chyba muszę kliknąć zatwierdź. Tak więc żegnam się tu już z wami i zapraszam oczywiście do kolejnych odcinków. Trzymajcie się.